Arek Sobecki za całokształt, z tym, że nie myślimy o całokształcie jadąc wstecz, tylko za całe spotkanie, bo były momenty, w których naprawdę mieliśmy ciepło i wtedy nam Arek pomógł. Także Arek Sobecki, najlepszy zawodnik G K S-u Tychy na dzień dzisiejszy. Ocena meczu? Tak to jest tradycyjnie, tak? Bardzo ciężkie spotkanie, przygotowaliśmy się na to spotkanie bardzo solidnie. Dwa prezenty z naszej strony, dwa gole dla Unii Oświęcim i no do, dostali tlenu od nas troszeczkę, bo gdyby nie te dwa błędy, ja myślę, że to spotkanie przejechalibyśmy spokojnie. Mieliśmy do, te, do tego pierwszego błędu mieliśmy mecz pod kontrolą i co prawda nie jestem pewien, czy by tak się działo do końca, ale podejrzewam, że sześćdziesiąt minut by było pod naszą kontrolą całkowicie. Znowu wracamy do poprzedniego meczu, też gdzieś tam jakiś błąd indywidualny, one się nie mogą zdarzać, to musimy eliminować, bo y, taktycznie już, już jak gdyby zaczynamy grać to, co chce, natomiast te błędy powodują, że wtedy ta taktyka się sypie i no i musimy się ratować różnymi sposobami.
Taka przerwa długa wybiła was z rytmu, czy nie?
Całkowicie, ja nie wiem, jak jest w przepisach yy, dokładnie, jeśli chodzi o taką sytuację, jeszcze się, jeszcze się nie spotkałem z taką sytuacją, no z tym lodem, to co był... Proszę?
Ale to przerwę
O, nie, o tą przerwę, o tą przerwę i tak, że tu się nie, nie wypowiadam, natomiast no, jest to niebezpieczne. Yy, tak, raz lód, ja go nie oglądałem, bo to powinni nas tam zaciągnąć trenerów, żebyśmy zobaczyli może, czy, czy okej, bo mecz meczem, ale w tej chwili jesteśmy na finiszu ligi i no, gdyby, gdyby tam groziło jakieś niebezpieczeństwo urazów, to myślę, że to się nie powinno to, takich meczy rozgrywać. W niedzielę mamy następny krok, Unia tak samo i, i ja tutaj y, ob, mówię to w obawie o ewentualne kontuzje zawodników. Nic się nie stało, widocznie ten lód jest ok, pan Pachucki uznał, że, że gramy w porządku. Natomiast jeszcze y, ta przerwa była ponad trzydzieści minut chyba w sumie, tak? czterdzieści, tak? No tam poleciał szybciej trochę w szatni. <laughs> Nie, ja się śmieję, że czas szybciej biegnie w szatni.
Wyjechaliście i jeszcze potem były dwa
I no to też, to, to w rytmie, to jest, to jest jeden wielki interwał hokej i wypaść na czterdzieści minut, no to też się może wiązać z różnymi kontuzjami. No, jeden zawodnik yy, usiądzie i, i siedzi, któregoś tam musiałem z boksu wyrzucić, bo usiadł oparty o bandę, yy, jakby był na kawie, także no niebez, niebezpieczne sytuacje na pewno. Nie powinny mieć miejsca. Ja wiem, że to jest, to jest złośliwość rzeczy martwych i my tutaj nie mamy pretensji. Oczywiście pytaliśmy sędziów, kapitan pytał sędziów, jak to wygląda, co robimy, tego, ale to nie, nie ze względu na to, że myśmy tego meczu nie chcieli grać, tylko tak jak powiedziałem, ja muszę dbać o swoich zawodników, dlatego to takie moje zdanie na ten temat.
Należy jest duchem sportu.
No tak, no, no myśmy wyszli z tym duchem dalej, ale musicie zrozumieć państwo, że ja muszę patrzeć na siebie, no gdy... Ja, nie, przykładu nie podaję, bo to może się...
Nie jest taki sam
Zgadza się, zgadza się, ale, ale yy, ja podejrzewam, że gdyby
Proszę następne pytania.
Nie, przed, nie przedłużaj.
w innej sytuacji była Unia, w innej my. To się zgadza, bo wynik był dla nas. Gdyby była inna sytuacja, byłoby to w Tychach, ja podejrzewam, że trener yy, Oświęcimia reagowałby podobnie, a w tej chwili myślę, że też, yy, że też jeśli, my nie wiemy, ja nie wiem jaki ten lód był, jeśli ten lód był, yy, chłopcy mówili, że są dziury, wystarczy, że jest jakaś yy, szczelina głębsza, głębsza, bo to jest te małe, okej.
Wejdzie już, bo
Głębsza, pójdzie torebka stawowa albo coś i takiego zawodnika ja nie mam do końca sezonu, kolano.
Sędzia zadecydował, gramy i gramy.
Dobrze, no, no, no i gramy, no, no myśmy nie powiedzieli, że nie gramy. Panie Jacku, pan, nie wiem, szuka czegoś.
Dobra, następne pytania, proszę.
będzie już grają twoje, czy jeszcze nie?
No tak jak mówię, to nie jest jeszcze, to nie jest jeszcze to, co bym chciał do końca. Pracujemy nad tym na treningach. To, co powiedziałem, te błędy indywidualne, które się nam przytrafiają i to się przytrafiają, yy, mogą, mogą się przytrafić każdemu. Ja nie, nie, nie mówię, komu się to przytrafiło dzisiaj. Może się to przytrafić yy, zawodnikom jak gdyby uznawanym za czołowych i się przytrafia i tym, i tym młodym, którzy się uczą. To musimy wyeliminować, wtedy my tą taktykę jak gdyby dopracujemy no do, do perfekcji, nie, do tego no nigdy chyba. Chociaż no może jakby, jakby dane było pracować jak Alex Ferguson, to może po jakiejś tam dziesięcioleciu, po jakiejś dekadzie by się do tego, do tego doszło i z zawodnikami oczywiście odpowiednimi. No to jest no taka główna nasza bolączka. No, poprac-, poprac-, poprawiliśmy yy, na pewno cały team, bo to, to dla mnie też jest ważne. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że yy, oprócz tego, co się dzieje na lodzie, ja lubię mieć drużynę, która jest yy, taką jedną wielką rodziną, czy takim teamem, który ze sobą współpracuje także poza. Zmienia się to powoli. Taki, taki mecz jak dzisiaj to też yy, spowodował, że ta szatnia w tej chwili żyje i to, i to bardzo.
Oświęcimskie lodowisko jest dla Was w tym sezonie bardzo szczęśliwe. Trzy zwycięstwa. Nic tylko się cieszyć.
No tak, tak.
Albo tu play-offy, play-offy tej się grali.
No, raz play-offy miałem też tutaj szczęśliwe, także.
Przynajmniej tu play-offy. Ja, ale wszystkie też tutaj, żebyście grali.
dwa tysiące piąty rok, tak?
Bo o tym mówię. Finał też.
Czemu Jakesza, <clears throat> czemu Jakesza nie było w składzie dzisiaj?
Jest chory, ma grypę.
Następne pytania? W takim razie dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, ale...
Pięć minut przerwy i trener następny.
Yeah, I'm uh, very, very disappointed. Uh, I don't know uh, what we're doing today. Uh, one nothing, yeah, uh, two nothing cannot happen. Uh, I don't know what Soro was doing if he was not awake. Uh, we come back to two one, and uh, we're not doing the things we've been talking about, not doing the things that we've been doing uh, in the other games. We, we miss our third guy, stay high, and they come on a quick breakout. They score three one. Uh, three two comes, and then uh, I'm still looking for, because I wanna see the picture if it was a goal or not, because the player said the puck was in, and the referee has a bad angle of the camera and he cannot see. So he said it was okay for me to see the the, the film of, of if it was goal or not, and I'll, yeah. Then, uh, yeah, we gotta take out the goalie, we gotta take a chance and, and, and do something. And uh, bad penalties in, in their zone, and, and uh, players who's normally our leaders didn't do what they were supposed to do today. So, uh, no, final discussion of this is uh, we bury this loss today, and, and we're very disappointed, and we have to look forward for Sunday because it's gotta be revenge.
A no, cóż można powiedzieć, no jesteśmy zawiedzeni tą, tą, tą przegraną. E, trzy bramki, które wpadły, no naprawdę, no. Nie wiem, chciałem to na, na spokojnie jeszcze raz przemyśleć, no ale no, ciężko mi uwierzyć, nam w ogóle ciężko uwierzyć, że stało się tak, co się stało. E, pierwsza bramka zaraz na początku meczu, druga bramka to już w ogóle, no nie wiem skąd się to wzięło. Trzecia bramka po śmiesznej sytuacji, sami jesteśmy winni, nie, nie podlega to dyskusji. Mówiliśmy wielokrotnie, żeby trzeci napastnik stał wysoko, no niestety zapędziliśmy się za, za blisko do bramki przeciwnika i kontra poszła, no i stało się. Głupie, jakby to powiedzieć, no głupie osłabienia, kary. Zaraz przed końcem, końcem meczu mieliśmy ustawione już, już wariant gry, a niestety no, no, nie powinno się robić kar w strefie ofensywnej, jeśli się przegrywa jedną bramkę, chce się wycofać bramkarza. E, mieliśmy sytuację, ustawiliśmy sobie bulik, nie wiem, nie wiem jak zawodnicy podeszli do tego i przestawili się sami, po prostu nie wiem, no, mógł wpaść do tej szatni i Nie wiem, no naprawdę jest, jest gorzki smak. Na pewno. Ale dzisiaj dzień się kończy, trzeba pogrzebać tą, tą porażkę. Idziemy w niedzielę do Krakowa i trzeba odrobić te punkty, bo naprawdę jest to bardzo ważne.
Był pytanie trener Matczak, który był przed Państwem, tutaj przed Panami na konferencji prasowej, czy, czy ta przerwa przed, przed tercją trzecią jakoś nie wpłynęła tak trochę no, wybijająco z rytmu jego, jego zawodników? Jak to było w waszym?
Jeśli o mnie chodzi, nie, nie sądzę. A spytam trenera, what do you think about the Zamboni, bro, the, the time what they had?
Uh, I said to Thomas before the, the third period uh, started that I think they gained from that because I think they were a little bit tired in the second. Uh, it was the same for the both teams, so, uh, but no. Uh, unfortunately, it, it breaks down and, and uh, maybe we don't have possibility to train tomorrow, so it's not good. But we cannot do anything about it. It's someone else who is in charge of the machine.
Dla dwóch drużyn stało się, no to trudno teraz polemizować, to było dobrze, źle. Po prostu taki jest los, no, stało się.
Dlaczego Zborowski w bramce? Dlaczego tak słabo?
No chciałem to też usłyszeć. Dlaczego? No, no nie wiem, mentalność, nie wiem, bo grałem przeciwko Tychom i tym choroba, tyska. Nie wiem, naprawdę oczekuję tego odpowiedzi już po ostatnim meczu z Tychami. Uh, he's saying, uh, why is Bora, why the poor he played?
You're gonna ask me that? Why he's playing poor?
You, you are, you are, you are coach.
That's a stupid question. I'm not, yeah. Yeah, I'm coach.
No, uh, no.
No, but it's a stupid question.
You are stupid.
No, I'm not stupid.
Yeah.
I'm not gonna talk with you anymore. If you think I'm stupid, I'm not gonna talk with you, okay?
Okay. La
How can I feel what Soro is doing in the net? Is it me playing in the net or is it Soro? Who is playing in net, me or Soro? You gotta ask him why he was not hundred percent today. You don't understand English?
Yeah, but we are also not, not only him.
Yeah, but it's, it's, could you please go out?
Czy może, czy może pan wyjść?
Could you please go out? No, I don't wanna see you anymore. I'm not, I'm not gonna talk to you anymore.
Sit down, sit, sit down, please.
No.
You are coach. I am journalist.
Yes, I'm coach. And you start asking questions.
I am journalist. I am journalist.
Yeah?
Yes.
Normal questions.
Yes. It's normal question. It's normal question.
Yeah, it's nothing special.
It's normal question. Yes. Tomek, jeszcze zapytam, kto, kogo, kto jest zawodnikiem meczu dzisiejszym według waszej drużyny, według ciebie?
Nikt. Nikt.
Ja mam pytanie jeszcze. Czy tak jak dzisiaj zawodnicy rozgrywali przewagę, czy tak to miało być wyglądać? Czy taka była założenia taktyczne? Dlatego, że z trybun przynajmniej wyglądało, że te przewagi Unii były bardzo, bardzo słabo rozgrywane, ale pytanie, czy oni źle to rozgrywali, czy, czy tak to miało wyglądać?
To, to, pan, pan, pan...
O to mi chodzi.
Nie, czy to dzisiaj konferencja prasowa, żeby wkurzyć trenerów? No nie rozumiem.
Nie, mam pytanie
Tomek, to są
No bo nie, zgadza.
po prostu. To są normalnie pytania, tak.
normalne, Tomek, to, to są normalne pytania do trenerów.
Tak.
Jeżeli wy, wy reagujecie na to w ten sposób.
Czyli wy, wy myślicie, że po prostu powiedzieliśmy zawodnikom.
Tomek, py, a pytam, normalnie
Nie, nie, ja teraz ja chciałem,
Panowie, proszę o spokój.
pytam was.
chciałem, chciałem dokończyć.
Panowie, proszę o spokój.
To teraz redaktorzy myślą, że to, co my robimy i robimy specjalnie, żeby ich źle przygotować. Teraz taka jest wa wasze rozumienie.
Nie, nie.
Nie, pytamy, czy oni dzisiaj grali tak, jak wy chcecie, czy nie.
Nie, ja odpowiem.
Nie, nie grali, ja to powiedziałem na początku. Jesteśmy zawiedzeni, jak oni grali. Nie wiemy, co się stało, więc takie pytania podejrzewam, że no, no nie są na miejscu.
Inni trenerzy odpowiadają bez problemu. Wszyscy inni trenerzy z innych klubów.
No bo nie grali tego, co powinni. Krótko, krótko na ten temat.
What, what is he asking?
Eee, take it easy.
Okej.
Funny questions.
Kolejne pytania, proszę.
Przed wami w niedzielę mecz w Krakowie. Też bardzo ciężki, tym bardziej, że tam no, nie, nie za bardzo wiedzie się z Krakowem. Co prawda ostatnio przełamaliście po wielu, po wielu meczach tak naprawdę pasy.
Tak.
Jest jakiś konkretny pomysł? Czy, czy, czy obserwujecie Cracovię i jak oni grają, czy, czy rozpracowujecie przeciwnika? Jak to będzie wyglądało?
No, Sunday we have tough, tough, tough game against Krakow. But we won there four hundred ninety-four days last time, and we know it's going to be a tough team. Do you have some ideas to?
Uh, we, <laughs> we have tough games, all the games rest of the, of, of the league. Uh, it's one of the tough games on Sunday, yeah, Krakow away. Uh, how many days that uh, AKSAM has won or not won there doesn't matter for me. It's, you know, it's a new game. It starts zero zero. And uh, we know, we know that we have to be ready from start. We, we know that we are uh, a good team when we're doing the things we should do. Not as we're playing today. We were not. I don't know what was wrong today. Um, two really bad games against Tychy, and, and I have a hard time to explain why. Uh,
Maybe they are a good team.
they're a good team, yeah, but they're not better than us. But uh, we are not, we are not able to get the machine going in some way. Uh, we're doing too many easy mistakes that you cannot do if you're, you're gonna win a game like this. I mean, if we take away three mistakes today, we win. But you know, it, it's, it's impossible to rewind the, the game. It, it's uh, you gotta love being out there uh, in the situations with a, a lot of people, and it's a lot of demands when you play a game like this. Everyone who's sitting in the locker room now, there's no one smiling there. Everyone is very, very sad and disappointed at themselves. They wanna win, and especially win for the people, because I know it's important.
Przepraszam.
So, If, if we have anything special ready for Sunday, we will have something special for Sunday. And my belief is that we're going there and, and we're gonna take three points.
Pokrótku, wierzymy w to, że wygramy. Na pewno coś musimy przygotować, coś innego, może jakieś lekkie roszady, ale jedziemy po trzy punkty.
Dziękuję.
Wszystko. Dziękujemy serdecznie Państwu.